Witam serdecznie na kolejnych warsztatach. Dzisiaj pokażę, jak można wykonać różę, broszkę konkretnie w kształcie róży, sfilcowanej na sucho z wełny czesankowej. Do wykonania właśnie takiej broszki będzie nam potrzebna wełna czesankowa, foremki. Mogą być to foremki takie metalowe w kształcie serca do wycinania ciasta lub takie gotowe do filcowania. Możemy również sobie wykorzystać takie w kształcie kwiatów różnej wielkości oraz igła do filcowania, no i oczywiście mata. Może to być taka specjalna mata do filcowania. Możemy użyć do tego gąbkę kuchenną, taką grubszą oraz takie gąbki właśnie do tapicerskie, no najmniej grubości 5 cm. Są również szczotki, na które się filcuje, ale ja po prostu wykorzystam dzisiaj sobie specjalną gąbkę, czyli matę do filcowania. Też będzie nam potrzebne właśnie takie zapięcie, które przykleimy sobie klejem na gorąco. Właśnie taką różę będzie można wykorzystać jako broszkę lub jako dekorację do torebki czy czegokolwiek. Wyjmujemy sobie właśnie taką wełnę czesankową. Do tego użyjemy sobie największą formę w kształcie serca. Wełnę rozrywamy sobie w takich nie za dużych kawałkach i możemy sobie jeszcze ją tutaj podrobnić na mniejsze. Wypełniamy sobie te serce. Troszkę dołożymy, bo jest niewiele. Za dużo nie kładziemy, dlatego żeby po prostu później nie było zbyt grube. Chyba że chcemy grubą, no to wtedy więcej wełny dodajemy. Właśnie mamy igłę do filcowania na sucho. Ta igła ma tutaj takie ponacinane lub spiralne właśnie nacięcia. I tą igłę, są różne trzy grubości są, gruba, średnia i cienka. Ja akurat mam tutaj średnią. I filcowanie polega na tym, że trzymamy ją pionowo i właśnie uderzamy sobie w wełnę. Wbijamy w środek w tą naszą foremkę. Raz przy razie należy uważać, żeby po prostu się nie ukuć, bo to jest właśnie bolesne tą igłą. I tak uderzamy aż do momentu, kiedy uznamy, że ta wełna już jest tak dosyć ubita, to nawet będzie nam pokazywało taki lekki opór w wbijaniu igły. Możemy sobie użyć wielokolorową wełnę lub jednokolorową. Tak jak już mówiłam, dostępne są w woreczkach 20-gramowych, 30-gramowych lub większej, 50-100 gram. Igły również w wymiarach są na sztuki można kupić lub w trzech lub większych opakowaniach, po 3 lub więcej sztuk.
Tak właśnie, jak już powiedziałam, ubijamy sobie, wbijamy igłę, która po prostu nam jakby tą wełnę rozdziera. Należy tak dokładnie przy brzegach, żeby to nam taki kształt nadało. Ja sobie sfilcuję najpierw 5 takich największych płatków. One będą w kształcie serca. Staramy się właśnie wbijać tak raz przy razie, żeby to tak było dosyć ściśle. Można igłę złamać również, dlatego trzeba uważać, żeby jak najmniej uderzać w te nasze foremki. Jeżeli się igła już złamie, to niestety nie da rady nic zrobić tą igłą, bo ona już się nie będzie nam wbijała po prostu w tą wełnę. Tak jak wypełniliśmy, było widać, że jest pełna foremka, teraz już coraz mniejsza. Także ubijamy do momentu, aż będzie tak porządnie ubita ta wełna. Teraz możemy sobie wyjąć foremkę. Oczywiście po wbijaniu nam się właśnie to wszystko tutaj wbija w tą naszą matę, dlatego wyjmujemy. Kolejny raz bierzemy foremkę i obracamy na drugą stronę i tak samo postępujemy, czyli wbijamy dalej igłę sobie pionowo, teraz już z drugiej strony, żeby te wszystkie nasze nitki, które przeszły nam na drugą stronę, teraz wbić z powrotem. Właśnie stosując tą formę filcowania na sucho, możemy również sobie nafilcować to na różne rzeczy, jeżeli chcemy coś sobie ozdobić, wykonać jakieś kwiaty czy róże, właśnie na jakichś tam beretach, kapeluszach, czy jakichś spódnicach, bluzkach, czy torbach. I też na takiej samej zasadzie to się odbywa. Jeżeli ktoś nie ma foremki, może po prostu wziąć sobie z wełny, porobić gniazdka, ułożyć ściśle raz jedno przy drugim, żeby nie było przerwy między danymi gniazdkami z wełny i też tak samo postępować, czyli filcować na sucho, też uderzać sobie właśnie, wkuwać tą igłę w tą wełnę.
I mamy, powstało nam jedno serce. Jeżeli nam zostaną takie właśnie jeszcze nitki wystające, możemy sobie już bez foremki delikatnie to powbijać. Należy uważać właśnie, żeby się nie ukłuć, bo igła jest bardzo ostra i ukucie jest bardzo bolesne. I takich właśnie elementów, czyli nakładki, ja sobie przygotowałam. Tutaj mam 5. Teraz mniejszy format wezmę sobie i będę filcować 4 płatki. Tutaj też już mniej wełny wkładamy, tak żeby wypełnić sobie całą foremkę. I postępujemy tak samo. Tak na wykonanie takiej właśnie broszki, takiej róży gdzieś potrzebne jest około 20 gram wełny czesankowej. Jeżeli chcemy dodać sobie listki, no to wtedy jeszcze bierzemy kolor zielony, ale to jeszcze później pokażę. Na razie skupimy się tu właśnie na wykonywaniu płatków. I po każdym wkłuciu właśnie ta wełna przedostaje nam się na naszą gąbkę, na naszą matę, ale górna część jest właśnie tak ubijana i robi się taki właśnie sztywniejszy filc. Są również inne sprzęty takie, które mają 3 igły. Można też je użyć już później, już nie do foremki, tylko po sfilcowaniu takim bez użycia foremek. Ja akurat tylko wykorzystuję same igły. Tak, teraz odrywamy. Wkładamy foremkę znowu na drugą stronę i tak samo pionowo ubijamy sobie tą wełnę. Nawet ubijając, słychać taki odgłos ta igła daje, która tak jakby tą wełnę nam jakby rozdawała.
Dobrze, jak się bije, igłę powbija dobrze przy samym konturze tej foremki, to taki kształt właśnie nabierze prawdziwego serca. I teraz odrywam i to, co tu mi wystaje, wbijam sobie delikatnie, już bez foremki. I tak mam przygotowane 4 serduszka. I teraz przystępuję do łączenia sobie tych wszystkich płatków. Czyli zakładamy sobie brzegami jeden płatek na drugi. I teraz igłą łączymy sobie wzdłuż tego miejsca, gdzie przylegają do siebie. W ten sposób sfilcuje się nam właśnie to wszystko i się połączy. Nie będzie możliwości nawet rozerwania tego tak szybko. I również odwracamy na drugą stronę. Tak samo postępujemy właśnie na drugiej stronie. I teraz kolejny płatek. Jeden na wierzch, drugi pod spód i filcujemy dalej. Foremki też dobieramy w zależności od tego, jaką dużą chcemy sobie różę wykonać, czy jakikolwiek kwiat. I teraz kolejny pod spód, jeden na wierzch. I teraz bierzemy sobie ostatni płatek. Tu wkładamy pod spód, a z tej strony na wierzch na ten. I ostatnie już sfilcowane płatki będą.
Odwracamy na drugą stronę. Jeżeli jeszcze się nam niezbyt sfilcowało, możemy to jeszcze raz zrobić. I tak powstała nam pierwsza warstwa z tych największych płatków. Teraz sobie biorę mniejsze i tak samo postępuję. Czyli jeden zakładam na drugi i tak samo filcujemy na złączeniach. Tych mniejszych będę miała 4 płatki. Teraz kolejny zakładamy też pod spód. Jeden na wierzch, drugi pod spód. I ostatni złączamy sobie tutaj. Najpierw z jednej strony wezmę. I zakładamy jeden na drugi. I mamy drugą warstwę. Teraz nakładamy sobie na te największe, te mniejsze i sfilcowujemy sobie tutaj w środku, tylko nakłuwając. Można jeszcze sobie z dwóch płatków zrobić trzecią warstwę jako środek, albo środek wypełnić w inny sposób, który za chwilę pokażę, jak tutaj sfilcuję. Czyli mamy złączone wszystko. Jeszcze tutaj sobie poprawię.
Tak mamy połączone. I teraz ja na środek wykorzystam sobie właśnie białą wełnę czesankową. Oderwę troszkę. Troszkę więcej. I środek zrobię sobie taką kulkę, którą właśnie będę teraz filcowała dookoła. Można sobie pręcik zrobić lub koralik przykleić. I tak mamy tutaj już wykonane. Teraz klejem na gorąco posmarujemy sobie i przyklejamy uchwyt do przypięcia. I mając przykładowo formę listka, możemy wziąć zieloną sobie wełnę, również sobie tak rozrywać na mniejsze kawałki i wypełniamy foremkę. I tak samo postępujemy przy tamtych właśnie płatkach. Tutaj listek nam powstanie i wełnę wsuwamy igłę pionowo. I tak sobie wyjmujemy z formy. Obracamy na drugą stronę. W ten sposób powstanie nam listek.
Jeszcze możemy sobie, żeby ten listek był trochę taki inną formę nabrał, sfilcować sobie końcówkę jedną. I teraz bierzemy sobie, podkładamy pod jeden płatek. Tak samo postępujemy, czyli razem złączymy je, pracując, wpływając igłę w jedno płatek i kwiata i ten listek. O, jest to ostatni. Tak mamy jeden listek, możemy więcej sobie listków wykorzystać lub w ogóle listków nie musimy używać. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne warsztaty za tydzień.